Aloha to hawajskie pozdrowienie, to również jedna z zasad huny, tajemnej wiedzy Hawajczyków. I wreszcie w duchu aloha wykonuję masaż Lomi Lomi Nui, co oznacza, że wykonuję ten masaż z intencją przekazania miłości, życzliwości, akceptacji i z szacunkiem do ciała. Sprzyjają temu płynne taneczne ruchy masażu, to, że Lomi wykonuje przed ramionami dużą powierzchnią ciała, co z kolei przekłada się na odczucia i wrażenia osoby przyjmującej masaż. Na Lomi ciało jest otulone dotykiem, przytulone, zaopiekowane. W takiej przestrzeni łatwiej jest się otworzyć, dopuścić do siebie wszystko to, co na co dzień chowamy gdzieś głęboko. Nasze lęki, strach, złość, żal. W atmosferze życzliwości i akceptacji łatwiej nam zająć się tymi emocjami. Słowa nie są konieczne, żeby komuś przekazać wsparcie, współczucie lub pocieszenie. Lomi Lomi Nui jest właśnie taką rozmową bez słów, w której mówię: jesteś ważna, jesteś wyjątkowa, akceptuję cię taką, jaka jesteś.